Cześć, z tej strony Gosia z Tuczytam i zapraszam Was na pojedynek pierwszych zdań. Ten typ filmiku zobaczyłam na kanale Lauren and the Books i bardzo mi się spodobał. Od razu poczułam, że mam ochotę nagrać coś takiego. Jest to filmik opierający się na porównywaniu ze sobą pierwszych zdań książek i wybieraniu tej książki, która najbardziej mnie zainteresuje. I jeżeli kojarzycie, to kiedyś na kanale robiłyśmy z Asią coś podobnego, to znaczy wybierałyśmy dla siebie nawzajem książki, czytałyśmy sobie sam początek, chyba pierwsze zdanie i właśnie wybierałyśmy to, które nam się najbardziej podobało, natomiast to nie były książki, które my miałyśmy u siebie i no, było to już też jakiś czas temu. Natomiast Lauren robi to w ten sposób, że ze swojej półki, którą ma ułożoną kolorystycznie, wybiera jedną książkę z danego koloru, czyta pierwsze zdanie, następnie dobiera kolejną książkę i porównuje te dwa zdania, wybiera tę książkę, której pierwsze zdanie bardziej jej się podoba i zostawia. I tak po kolei każda książka, można powiedzieć, walczy z każdą. Nie każda z każdą, tylko ta, którą wybrała, walczy z kolejną i zostaje teoretycznie najlepsze pierwsze zdanie z tych, które przeczytała. I ta książka trafia na jej TBR, tę książkę zamierza przeczytać w następnym miesiącu. Oczywiście wiecie, jak to ze mną jest, że dodanie książki u mnie na TBR to jest właściwie zamordowanie jej i sprawienie, że nigdy więcej po nią nie sięgnę. Ale mam nadzieję, że tym razem tak nie będzie. Też nie narzucam sobie tutaj jakiegoś terminu i jakichś zobowiązań. Po prostu uważam, że to może być dobra zabawa, porównywanie ze sobą tych pierwszych zdań książek. No i ja nie mam książek ułożonych w żaden sposób, właściwie nie tylko kolorami, ale w ogóle według jakiejkolwiek logiki. Więc po prostu wybrałam książki nieprzypadkowe, tylko te, które mam ochotę przeczytać, te, które są na moich półkach chyba nie tak bardzo długo, chociaż tu akurat jest różnie. I mogłabym po nie w najbliższym czasie sięgnąć, przy czym oczywiście nie otwierałam ich, nie sprawdzałam tych pierwszych zdań i też nie czytałam, o czym one są, po prostu co do niektórych pamiętam, jakie kupowałam i coś tam na ich temat wiem. Myślę, że to też zwiększa szansę, że taką książkę przeczytam. Dobrze, dość wstępów, po prostu miałam ochotę nagrać taki film i stwierdziłam, że ostatnio z tym nagrywaniem u mnie jest różnie, więc kiedy mam ochotę coś zrobić, to powinnam to po prostu robić i tyle. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawili, bo ja myślę, że będę. Jak widzicie, mam tutaj całkiem pokaźny stosik książek. Wybrałam sobie 9 pozycji, jeśli się nie mylę, i nie układałam ich w żadnym konkretnym porządku, po prostu tak jak je wyciągałam z półki, tak one sobie tutaj leżą. Więc zaczniemy. Mam nadzieję, że nie będzie tak, że pierwsze zdanie, które przeczytam, to będzie najlepsze zdanie i ta książka zostanie przez cały czas, bo to by było trochę bez sensu, ale kto wie.
Dobrze, zaczynajmy. I zaczynamy od książki Riri King, Kochankowie i Pisarze. Bardzo podobała mi się poprzednia książka tej autorki i do tej pozycji chyba nawet nie zaglądałam, bo czasami czytam pierwsze zdania, kiedy kupuję książkę w księgarni. Mam wrażenie, że do tej pozycji nie zaglądałam, bo wystarczyła mi sama autorka. No dobrze, zobaczmy. Ustaliłam ze sobą, że rankiem nie będę myśleć o pieniądzach. Okej. Nie jest to nadzwyczajne pierwsze zdanie. Ustaliłam ze sobą, że rankiem nie będę myśleć o pieniądzach. Absolutnie nic mi nie mówi i też nie jest dla mnie jakoś szczególnie pociągające. Gdybym miała na podstawie tego jednego zdania kupić książkę, to tej bym raczej nie kupiła. Także nie sądzę, żeby została z nami na dłużej. Jeżeli zdarzyłoby się tak, że będzie jakieś bardzo krótkie pierwsze zdanie albo nie wiem, jedno słowo, no to wtedy przeczytam też drugie, ale z założenia czytam tylko pierwsze. Helga Flatland, Ostatni raz, i to jest książka, którą dostałam kiedyś w ciemno w prezencie od wydawnictwa, więc też raczej do niej nie zaglądałam, a przynajmniej nie kupowałam jej ze względu na pierwsze zdanie. No dobrze, zobaczmy. Przecinam jej szyję jednym uderzeniem siekiery. Okej. Od razu powiem, już mi zaczął wzrok uciekać gdzieś tam na dół, bo to jest zdecydowanie intrygujące zdanie, więc oczywiście Helga Flatland zostaje. Nie jest to piękne pierwsze zdanie, ale na pewno intrygujące. Okej, to następna książka. Co ciekawe, jakoś mi się to kojarzy, że tu jakieś zwierzę. Tutaj mamy Jedyni dobrzy Indianie Stephena Grahama Jonesa. Książka, którą kupiłam po wielu poleceniach. I zobaczmy początek. Nagłówek dla Richarda Boss Ribs będzie brzmiał: Indianin zabity w bójce przed barem. No nie. To znaczy, jest to ciekawe, ale i w ogóle gdybym miała wybrać książkę, która mnie może bardziej interesuje, to chyba byłaby ta, ale nie wybieram książki, która mnie bardziej interesuje, tylko wybieram pierwsze zdanie i moim zdaniem zdanie przecinam jej szyję jednym uderzeniem siekiery jest ciekawsze niż to, co przeczytałam tutaj, więc zostaje ze mną Helga Flatland. Helga Flatland w ogóle ma szansę być przeczytaną niedługo ze względu na taką akcję czytania norweskich książek, ale raczej nie jest też pierwsza w kolejce. Dobra, książka, na którą się bardzo czaiłam, nie wiem w ogóle skąd, to znaczy gdzieś mi mignęła, ale mam wrażenie, że ja ją w ogóle mylę z jakąś inną książką i kompletnie nie wiem, o czym jest, czyli Elmet Fiony Mosley. Dobra, wszystkie takie jakieś wstępy, dedykacje pomijam. Nie rzucam cienia. Okej. I to jest w ogóle napisane taką pochyloną czcionką, ale nie wiem, czy to dlatego, że to jest jakiś wstęp, czy to jest jakiś list. Dobra, tu jest nie rzucam cienia.
A tutaj mamy przycinam jej szyję jednym uderzeniem siekiery. I to są bardzo proste, krótkie zdania. I jedno i drugie jest intrygujące. To brzmi jakoś tak trochę fantastycznie, trochę horrorowo może nawet. A to mam wrażenie, że jest takie bardzo, bardzo surowe. Gdybym miała wybrać książkę, którą bardziej mam ochotę teraz przeczytać, to znaczy nie patrząc na całe książki, tylko właśnie po tym pierwszym zdaniu, to zostaje Helga Flatland. Ale to była pierwsza mocna konkurencja. No nie może tak być. Mam nadzieję, że się zaraz pojawi coś, co jednak zmieni tutaj to rozdanie. Smutek i rozkosz, Meg Mason, też książka polecana przez wiele osób. Zobaczmy. Niedługo po naszym ślubie podczas czyjegoś przyjęcia weselnego przedzierałam się za Patrykiem przez gęsty tłum w stronę samotnie stojącej kobiety. Nie. To znaczy nic, powieść obyczajowa, nic nadzwyczajnego, jeżeli chodzi o to pierwsze zdanie, bo książka może być bardzo dobra. Zostaje Helga Flatland. To mam szczerą nadzieję, że nie będzie miał świetnego pierwszego zdania. Pachinko, Min Jin Lee, dlatego że co prawda chcę tę książkę bardzo przeczytać, ale ona jest zdecydowanie najgrubsza z całego tego stosu, który tutaj mam. Zobaczmy. To jest chyba jakaś saga rodzinna. Historia przyniosła nam rozczarowanie, ale mniejsza o to. Dobre. To mi się podoba. Historia przyniosła nam rozczarowanie, ale mniejsza o to. A tutaj ta siekiera. Historia przyniosła nam rozczarowanie, ale mniejsza o to. Nie, tamto jest bardziej intrygujące. Bo no, zakładam, że chodzi o jakieś zwierzę, ale cały czas nie wiem, o co chodzi dokładnie, więc zostaje Helga Flatland. I teraz ma bardzo mocnego zawodnika, jeżeli chodzi o pierwsze zdania, bo mamy tutaj Władimira Nabokowa i Prawdziwe życie Sebastiana Knighta. Zbieram sobie tego Nabokowa kompletnie nie wiedząc, o czym są te książki, więc tutaj wyciągnęłam akurat te, bo bardzo podoba mi się okładka. No i Nabokow jest bardzo mocny językowo, więc zobaczymy, co tutaj nam zaserwuje na początku. Sebastian Knight urodził się 31 grudnia 1899 roku w niegdysiejszej stolicy mojego kraju. Jakie zwykłe zdanie jak Nabokowa, ale już coś się tutaj w nim kryje, czyli ta niegdysiejsza stolica mojego kraju, co no właśnie sugeruje takie zmiany i też jakąś taką, nie wiem, nostalgię może? Ale nie, to nie jest zdanie, które jest w stanie mnie jakoś bardzo poruszyć, a to też moim zdaniem nie jest jakieś takie nadzwyczajne zdanie, więc mam nadzieję, że coś za chwilę wygra. Dobra, lecimy dalej. Zostały dwie książki.
Człowiek, który znał mowę węży, Andrusa Kivirähka. Rakrach. To jest powieść estońska, z tego co pamiętam. I to jest powieść, którą mi polecaliście po polowaniu na mojego szczupaka. I ona też jest grubaśna w porównaniu z tymi innymi pozycjami. Dobra. Las opustoszał. Myślę, że to jest na tyle krótkie, że mogę sobie pozwolić na kolejne zdanie, które też jest krótkie. Las opustoszał, ledwo kogo spotkasz, nie licząc robali. I to jest fajne pierwsze zdanie. I też takie właśnie z naturą powiązane. No nie mam pojęcia. Las opustoszał, mało kogo... A tutaj mamy z tą siekierą. Przecinam jej szyję jednym uderzeniem siekiery. Zostaje Helga Flatland. Ostatnie. Podziemie pamięci Yoko Ogawy. Książka autorki, którą bardzo lubię, ale taka książka też, która miała średnie opinie, przynajmniej w Polsce. Czasami się zastanawiam, co zniknęło z wyspy jako pierwsze. Też dobre zdanie, ale zwróćcie uwagę, że wszystkie te zdania są bardzo proste. Nie ma tutaj jakichś niesamowicie poetyckich wstępów. Nie wiem, może to jest kwestia mojego doboru i tego, że właśnie wybierałam z tych książek, które chciałabym czytać. O, <laughs> zostaje Helga Flatland. No i słuchajcie, stało się dokładnie tak, jak się bałam, że się stanie, czyli po prostu książka, którą wzięłam na samym początku, wygrała całą tę rozgrywkę. Jest to zupełny przypadek. Co ciekawe, właśnie Helga Flatland miała chyba największe szanse, żebym sięgnęła po nią w najbliższym czasie, bo szykuje się taki maraton z literaturą norweską, w którym chciałam wziąć udział. A to jest literatura norweska, z tego co kojarzę. Teraz sprawdzę, bo się zaraz okaże. Tak, z literaturą norweską. Co prawda ja mam naszykowaną inną powieść, którą zamierzam czytać. Skądinąd, jak wypada pierwsze zdanie? Zobaczmy. Ona tutaj nie bierze udziału w konkursie. Umarła Gudrun. No i wygląda na to, że w najbliższym czasie sięgnę po Helgę Flatland i jej powieść Ostatni raz. Ciekawe, nie spodziewałam się takiego prostego zdania, które gdzieś tam ze mną zostanie. A, i tak samo jak Lauren, przeczytam teraz kolejne zdanie, jak już wybrałam książkę. Przecinam jej szyję jednym uderzeniem siekiery. Głowę wrzucam do jednego wiadra, a ciało do drugiego. Przez chwilę słyszę jeszcze, jak pazury drapią o plastik, a potem zapada cisza. Zastanawiam się, czy to jest kura.
Myślę, że to może być kura. W każdym razie nie wiem, czy jestem w 100% zadowolona z tego filmu, bo nie sądziłam, że tak to się ułoży, ale myślę, że może to być dosyć ciekawy pomysł na wybieranie książek do przeczytania. Dajcie znać, co o tym sądzicie i oczywiście, jeżeli sami chcielibyście nagrać tego typu film, to zachęcam, bo to się bardzo dobrze ogląda. Przynajmniej mnie się to bardzo dobrze oglądało, aczkolwiek no tutaj nie było jakichś niesamowitych zwrotów akcji. Gdybym miała wskazać kolejną książkę, którą bym mogła wybrać, gdzie się wahałam najbardziej? To byłby to albo Elmet z tym cieniem, albo Pachinko z historią. To były te dwa zdania, które tutaj konkurowały dosyć mocno, ale zostaje Helga Flatland. Dajcie znać, co sądzicie i zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, obserwowania nas na Facebooku i na Instagramie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!